Hej kochani, witajcie! Z tej strony wasza Adrianna. Chciałabym z wami dzisiaj porozmawiać na pewien ważny temat. Myślałam o tym od dawna. Będzie to trochę temat kontrowersyjny, więc mam nadzieję, że nie będę żałowała podejmowania go. Zobaczymy. Do nagrania tego filmu zainspirował mnie jeden sklep. Byłam wczoraj w Płocku na operacji z moim psem. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, to znajdziecie go tutaj. W tym sklepie było bardzo dużo ciekawych ubrań z fajnymi hasłami. Ja kupiłam sobie taką świetną koszulkę, chowam ją, bo zaraz mi YouTube zablokuje ten film. Niestety tak to wygląda. Bardzo mi się ta koszulka spodobała, lubię takie niespotykane ubrania i przez nią myślałam później, jakby to było fajnie, gdybyśmy my kobiety wspierały się na co dzień, ale bardzo często tak nie jest. W mediach często jest to pokazane tak, że o, kobiety, wspieramy siebie, solidarność kobiet, ale w życiu często kobieta kobiecie wilkiem. I chciałabym dzisiaj porozmawiać na ten temat. I mam nadzieję, że nie będę tego żałować. <laughs> Rozdział pierwszy. Krytyka. Mam wrażenie, że my kobiety potrafimy być hiperkrytyczne, jeżeli chodzi o drugą kobietę. To dzięki innej kobiecie dowiedziałam się, że mam rozszerzone pory, że powinnam schudnąć. Przez inną kobietę przez długi czas się nie uśmiechałam, bo dowiedziałam się, że mój uśmiech wygląda głupio i moja twarz, jak się uśmiecham, jest zbyt szeroka. I pod żadnym pozorem nie sugeruję, że ja jestem święta, dlatego że również łapię się na tym, że jestem bardzo krytyczna, jeżeli chodzi o inne kobiety. Surowo je oceniam i surowo także oceniam siebie. A w ogóle największy żart jest taki, że od tej krytyki nie da się uciec, bo nawet jak będziesz się starała być idealna, to wtedy skrytykują cię za to, że jesteś zbyt idealna. Od krytyki nie da się uciec, nie da się wszystkim dogodzić i dowiedziałam się tego, jak zaczęłam nagrywać na YouTubie, zawsze coś komuś nie odpowiada. Ale czy nie jest tak, że wiele najgorszych i najbardziej bolących uwag, które siedzą w was do teraz, usłyszeliście właśnie od kobiet? Masz za mały biust, mogłabyś jednak coś z tym zrobić. W sensie, <laughs> nie słyszałaś o operacjach plastycznych? O, zrobiłaś sobie biust. Matko, ale z ciebie pustak. Masz wielki nohal, wiesz? Zmniejszyłaś sobie nos. Powinnaś zaakceptować swoje wady, a nie od razu biec do chirurga plastycznego. Nie masz dzieci? Nie jesteś prawdziwą kobietą, wiesz? Masz dzieci? <laughs> O nie, wiesz, że jesteś kurą domową. Czasem widzę w komentarzach jakąś kompletną paranoję, jakbym żyła nie w tej rzeczywistości. Okropne paznokcie, zmień stylistkę. Kolor pomadki nie pasuje do koloru twoich ust.
Okropne paznokcie, zmień stylistkę.
Czopa zamiast włosów.
Kolor pomadki nie pasuje do koloru twoich ust.
Dziwnie dziś wyglądasz.
Czopa zamiast włosów.
Przytyłaś? Spuchłaś?
Kolor podkładu odcina ci się od szyi.
Dziwnie dziś wyglądasz. Się od szyi. Czasem można dojść do wniosku, że wszystkie kobiety są idealne, tylko no nie ja najwyraźniej. Każda zadbana, każda u szczytu formy, każda makijaż od profesjonalisty, Tylko najlepsze jest to, że jak wyjdziemy z domu, to nie widzimy coś tych idealnych ludzi. Tej się paznokieć złamał, ta się śpieszyła, więc nie umyła włosów, ta wychodzi wynieść śmieci, więc idzie w dresie. To jest normalne, prawda? A w komentarzach czasem widzę jakieś kompletne szaleństwo, bo ktoś zobaczył, że jedna czy druga kobieta ma lekko łamany paznokieć. Gdzie są te idealne kobiety? A, no tak, w sekcji komentarzy oceniające inne kobiety. Rozdział drugi. Kobieta zawsze winna. Pochodzę z małej wsi, to nie jest tajemnica. <laughs> I na małej wsi jest tak, że jeżeli coś się stanie, to wszyscy o tym wiedzą. Wiadomo, małe społeczeństwo. Wieści i plotki bardzo szybko się roznoszą. I moja mama zawsze mi mówiła, że do szaleństwa doprowadza ją, jak coś się stało i starsze panie mówią <laughs> bo to łona. Właśnie to jest to określenie, nie? Którego często używają starsze osoby na wsi czy w mniejszych miejscowościach. To łona. To łona jest winna. <laughs> Wiem, że to głupio brzmi, no ale tak to brzmi. To łona go sprowokowała i dlatego ją pobił. To łona. To przez nią pije. <laughs> Mam wrażenie, że nawet jak kobieta zostanie potrącona na pasach, jak przechodziła na zielonym świetle, to i tak znajdzie się ktoś, kto powie <laughs> to ona, to jej wina, to ona wlazła kierowcy przed maskę. Ale żeby też tak nie krytykować wsi, bo ludzie trochę lubią myśleć, że o, to się dzieje na wsi, gdzieś daleko, w mieście się takie rzeczy nie dzieją. Czyżby? Po ilu napadach na kobiety widzieliście komentarze, że tak naprawdę to ona kogoś sprowokowała albo była źle ubrana, za skąpo i tak naprawdę to się o to prosiła. Jej wina! Ile osób tak naprawdę czasem współczuje agresorowi i mówi, że on ma teraz zniszczone życie, bo ona pewnie sobie wszystko wymyśliła, chciała tego, ale wstyd jej było, więc teraz na biednego chłopaka zrzuca, no. Jak mi szkoda. Ile razy słyszeliście albo czytaliście w komentarzach takie rzeczy z ust kobiety? No, ja za dużo. Mój Patryk mówił mi, że nauczycielka w jego szkole mówiła, że kobieta po napaści nie może zajść w ciążę, bo jej organizm blokuje się i zajście w ciążę jest niemożliwe. Więc jeżeli jakakolwiek kobieta po napaści zaszła w ciążę, no to po prostu zmyśla. Rozumiecie to? Ta kobieta uczy w tej szkole do tej pory. Najprawdopodobniej mówi te rzeczy cały czas. Kobieta mówi tak o kobietach. Kobieta mówi tak o kobietach. Kobieta mówi tak o innych kobietach. To jest po prostu rozwala mi to mózg. To się musi skończyć. To się musi skończyć teraz. Jakby musimy z tym skończyć. Możemy z tym skończyć? Możemy teraz zgodzić się, że to jest koniec takich sytuacji? Koniec na świecie? Ever? Koniec? Nie? Już nie? Bo to jest chore. Jakby skończmy. Zostawmy to już za sobą. To już było, teraz jest nowa teraźniejszość. Takich rozmów już nie ma. Rozdział trzeci. Jestem lepsza niż inne. Powiedzmy sobie szczerze. Czasem my, kobiety, lubimy krytykować inne kobiety i dzięki temu polepszać swoją samoocenę.
I najlepiej zauważyć takie zachowania na forach dla mamuś. Kiedyś wkręciłam się bardzo w tematykę dzieci i nie miałam wtedy absolutnie chęci posiadania dziecka, natomiast wiecie, jak to jest. Nie macie czego oglądać na YouTubie, szukacie czegokolwiek, coś was zainteresuje i słuchacie o tym. No są takie momenty w życiu, że 5 godzin oglądacie poradniki, jak zmienić oponę w aucie, a nawet nie macie prawa jazdy. Wiecie, jak to jest. Każdy tak ma i ja w ten sposób właśnie wkręciłam się w oglądanie filmików o dzieciach, o wychowaniu dzieci i chciałam pójść trochę głębiej, trochę głębiej pokopać i zapisałam się na forum na Facebooku dla mamuś.
To był błąd.
Oczywiście ja nie narzekam na wszystkie fora, mnóstwo informacji tam było super przydatnych, większość postów była naprawdę przeurocza i można było się dowiedzieć wielu rzeczy, ale znalazłam też prawdziwe perełki. Jeżeli rodziłaś ze znieczuleniem, to tak naprawdę trułaś swoje dziecko i niestety muszę Ci powiedzieć, że <laughs> jesteś złą matką. Jeżeli nie miałaś pokarmu i karmiłaś butelką, to nie jesteś prawdziwą kobietą, a twoje dziecko wyrośnie na umysłową amebę. Muszę od razu zaznaczyć, że jest to mit. Ja byłam karmiona butelką i zobaczcie, na jakiego geniusza wyrosłam. Ach, jeżeli miałaś cesarskie cięcie, to twoje dziecko się nie urodziło. Ono miało wydobyciny. Jakby rozumiecie to?
Wydobyciny.
<laughs> To określenie jest po prostu... Okej, czekałam na podjęcie tego tematu, aż zajdę w ciążę i będę się mogła na ten temat wypowiedzieć, ale nie, nie mogę. Jakby złość na to określenie mnie po prostu zabija. Jeżeli jakaś kobieta napisała drugiej kobiecie, że jest gorsza, że nie jest prawdziwą matką, bo miała cesarskie cięcie, to przykro mi, to ta kobieta jakby odleciała. To nie można być dobrą osobą i mówić takich rzeczy, tak okrutnych rzeczy, no rozwala mi mózg. Nie wiem, jak niską trzeba mieć samoocenę, żeby próbować ją podwyższyć mówieniem, że inna kobieta jest gorsza, bo miała cesarskie cięcie, jakby co? Trzeba naprawdę być na najniższym poziomie. To jest najniższy poziom. Widziałam nawet artykuł <laughs> ordynatora szpitala, który prosił kobiety, żeby przestały używać tego określenia. Jakby rozumiecie, ordynator szpitala musiał prosić inne kobiety, żeby przestały szykanować i wyzywać i dręczyć inne kobiety. Jakby... Nie, to się nie dzieje! To jest jedno z najgorszych słów, jakie usłyszałam. Czy możemy już nigdy nie używać tego słowa? Możemy się zgodzić na to, żeby używać je tylko w żartach. Do żartów jest spoko, ale jeżeli ktoś kogoś wyzywa, mówiąc, że jego dziecko miało wydobyciny, bardzo proszę, to jest bilet na Marsa. Wyganiamy cię z tej planety, miłej podróży i nie będziemy tęsknić. Rozdział 4. Polityka a kobiety. Żyję na tym świecie 27 lat. Nie wiem, sami określicie, czy to jest dużo, czy to jest mało.
Czy jestem stara, czy młoda. Ja się czuję młodo. Ale już tak zauważyłam, nie? W ciągu 27 lat mojego życia, że mniej więcej co rok pojawia się jakaś większa dyskusja w polityce na temat ciał kobiet. Zazwyczaj, kiedy politycy próbują coś zamieść pod dywanem, żebyśmy tego nie zauważyli, to podnoszą tematy dotyczące właśnie kobiet. Praw kobiet, wiadomo, nie chcę mówić, o co chodzi, bo YouTube mi po prostu zablokuje film. I to mnie tak niesamowicie wkurza, bo co rok politycy prowadzą bitwy polityczne dosłownie na ciałach kobiet. Co rok ciała kobiet są poddawane pod dyskusję, żeby społeczeństwo miało się czym zająć, czym kłócić, a politycy wtedy biorą pieniążki, napychają sobie portfele jeszcze większą ilością pieniędzy, a my się kłócimy. Dramat. Chcę, żebyście z tego filmiku zapamiętali jedno zdanie. Dziel i rządź. Politycy żyją tym cytatem. No, dużo łatwiej jest podzielić społeczeństwo, najlepiej na dwie grupy i rządzić tymi dwoma grupami. Skłócone społeczeństwo to słabe społeczeństwo. Społeczeństwo, którym można rządzić, którym można coś wmówić. Co jest najgorsze, to często są to bitwy o nas właśnie kobiety. I najgorsze jest to, że stawiają nas kobiety przeciw sobie. A tak nie powinno być! To my kobiety powinnyśmy trzymać sztamę, tylko druga kobieta jest świadoma tego, co przechodzisz w swoim życiu. Zobaczcie, ile my kobiety mamy cierpienia w życiu. Co miesiąc, przez pół swojego życia mamy okres. Pierwszego dnia okresu większość kobiet z bólu nie jest nawet w stanie funkcjonować. Ile moich koleżanek dostaje silne leki na receptę? Ile moich koleżanek musiało wzywać karetkę, bo odczuwało taki ból? Kto nie zrozumie twojego bólu lepiej niż inna kobieta? Ciąża, przejście przez ciążę, później poród, połóg, menopauza. W naszym kobiecym życiu jest tyle bólu. To jest aż straszne. Zobaczcie, jak my kobiety jesteśmy przyzwyczajone do bólu. Coś nam się stanie, uderzymy się, ja nawet na to nie zwracam uwagi, bo ból towarzyszy nam od zawsze i kto nie zrozumie tego lepiej niż inna kobieta. Postawienie kobiety przeciwko kobiecie to powinna być jedna z największych zbrodni. Nie ma znaczenia, naprawdę nie ma znaczenia, po której politycznie stronie jesteś. To są wymyślone sztucznie przez polityków podziały. Nie ma znaczenia, czy chcesz robić biznes, czy chcesz być bizneswoman, czy chcesz mieć dzieci, czy jesteś za tradycyjnym modelem domu i rodziny. To nie ma znaczenia. Każda kobieta powinna być wolna, każda powinna sama wybrać, jak powinno wyglądać jej życie. Żadna nie powinna być oceniana za swoje wybory życiowe i kobiety powinny trzymać się razem. Rozdział 5. Podsumowanie. Czy jest tak źle? Czy jestem tak negatywnie nastawiona? Czy uważam, że kobiety w ogóle siebie nie wspierają? Nie. Uważam, że jest coraz lepiej. Uważam, że zaczynamy siebie wspierać coraz mocniej. I myślę, nie myślę, jestem na 100% pewna, że będzie jeszcze lepiej. I chcę tutaj powiedzieć coś każdej kobiecie, która ogląda ten film. Zrozum Jaką masz w sobie moc. Zrozum, że kobieta jest dla mnie trochę taką półboginią na tej ziemi. No spójrz na to. Kobieta potrafi dać życie, potrafi być silna, utrzymać cały dom, być silnym szefem, a jednocześnie delikatną matką i żoną. Łączymy w sobie po prostu tyle cudownych cech. Każda z Was ma w sobie siłę, o jakiej nawet nie wie. Kobiety są fantastyczne. I naprawdę nie musimy ze sobą walczyć i jesteśmy silniejsi, jak jesteśmy razem. I jeżeli każda kobieta poprawiałaby innej kobiecie koronę na głowie, to żyłoby nam się lepiej. I ja wiem, że to są takie puste hasełka, że jest oddzielne miejsce w piekle na kobiety, które nie wspierają innych kobiet. Ja wiem, to są tylko głupie hasła, ale coś w sobie mają, nie? Musimy wspierać inne kobiety, bo wtedy będziemy naprawdę, naprawdę szczęśliwe i spełnione w życiu. Nie wiem, co o tym sądzicie? Mam nadzieję, że nie poleciałam w tym filmie za mocno, <laughs> że nie będę tego filmu żałować, że nie będą pod tym filmem jakieś takie bardzo krwawe dyskusje. Jestem ciekawa waszej opinii. I co? Ja już się z wami żegnam. Powiedzcie mi, na jaki temat mogłybyśmy jeszcze kiedyś porozmawiać. I co? Do zobaczenia! Kciuki, subskrypcja, obejrzyjcie poprzedni film na kanale i pa pa! Miłego dnia!